Dług 67 tysięcy, konsument na rękę dostaje 47 około tysięcy. To gdzie wyparowało 20 tysięcy? PKO BP udziela pożyczkobiorcy pożyczki gotówkowej, zwanej dalej pożyczką, w kwocie 66 980 zł i 35 groszy. Kwota pożyczki bez kredytowanych kosztów pożyczki 46 896 zł i 30 groszy. Prowizje za udzielenie pożyczki w wysokości 4632 i 43 grosze. Składki ubezpieczeniowe za cały okres ubezpieczenia równy okresowi kredytowania w wysokości 15 458 zł i 62 grosze. To ubezpieczenie 15 prawie 500 i 4600, czyli 20 100 zł około. To są koszty około kredytowe. Od tej kwoty długu powiększonej o prawie połowę. Dopiero od tego naliczają odsetki.